To dziś w naszej szkole modlitwy temat, który jest może mniej taki oczywisty do przełożenia na swoje życie, ale który jest ważny, jeśli patrzymy tak szerzej na to, jak wygląda moje życie modlitwy. I jeśli miałbym dawać temu jakiś tytuł, to byłaby to kwestia elastyczności, jeśli chodzi o formę. Już się tłumaczę, co ja tym razem wymyśliłem. Otóż wrócę do tego, co może niektórzy pamiętają z początku pierwszego odcinka, kiedy sugerowałem, czy mówiłem o tym, że wiele osób jest niezadowolonych ze swojej modlitwy i trochę ta seria jest jakąś odpowiedzią na to. Czasami się dziwię, że ktoś jest niezadowolony ze swojej modlitwy, no ale modli się w sposób, który nie przynosi owoców do życia, jest męczący, ale cały czas modli się w ten sam sposób, nie szuka żadnej innej formy. A dziś to, co chcę powiedzieć, to to, żeby wtedy, kiedy czujecie, że utknęliście, że jest źle, żeby odważyć się poszukać takiej formy, która będzie odpowiednia dla mnie na ten moment mojego życia. Nie szukając modlitwy, która jest obiektywnie najlepsza, tylko modlitwy, która dla mnie na ten moment mojego życia jest najlepsza. I często będzie tak, że w danych okolicznościach, czy tam w danym momencie życia, tego, co jest dojrzewaniem, tego, co jest początkiem życia małżeńskiego, kryzysu wieku średniego, przejścia na emeryturę, coś innego będzie odpowiednie i właściwe. Więc taka pewnie główna myśl, którą chcę przekazać, to jest do takich osób, które dość sztywno trzymają się tego, co podobno jest jakąś modlitwą, która miałaby być właściwa. Że ta główna myśl, jaką chciałbym przekazać, to jest taka, ale spróbuj, odważ się, ale co się strasznego miałoby się wydarzyć, jeśli zostawisz tą modlitwę, która ci jakoś ciąży, która jest trudna, która wygląda na to, że niewiele z tego jest dobrego, a to spróbuj inaczej. Poszukaj jakichś innych form. Może też i odchodząc od tego, jeśli to jest jeszcze nadal taką formą modlitwy, tylko tego, że ja odmawiam pewne modlitwy, powtarzam słowa innych. Zobacz, czy nie można inaczej. Czasami, chociaż to pewnie zazwyczaj do przedyskutowania, jeśli ktoś ma stałego spowiednika czy kierownika duchowego, czasami nawet dobre jest to, że w ogóle zawieszam modlitwę. Tak, wybijam się z rytmu modlitwy, która mi ciąży. Więc przyznaję, i to jest czasami ryzykowne, ale komuś proponuję, no to zawieś taką modlitwę i zobacz, co się będzie działo, jeśli będą takie dni bez takiej modlitwy w ogóle. I na razie jeszcze nie wprowadzamy niczego innego. Jak ci jest z tym? Zostaw to, co i tak wygląda na to, że tobie nie przynosi jakiegoś owocu. Prawda jest taka, że no wielokrotnie w ogóle my się zatrzymujemy na czymś, co znamy z dzieciństwa i po prostu jest nieadekwatne już wtedy, kiedy jesteśmy ludźmi dorosłymi.
Tu zostawiam ten temat właśnie tak, nie wchodząc w szczegóły konkretnych sposobów modlitwy, ale dając taką zachętę. Trochę przy okazji tej szkoły modlitwy, tych filmów podpowiadam i będę mówił też i o konkretnych sposobach tego, jak można się z Panem Bogiem spotykać. Ten odcinek niech będzie taką właśnie zachętą w tych opcjach, które macie, które w ogóle są w waszej głowie. Jak można by było się z Bogiem spotykać, jeśli byłoby tak, że czujesz, że jakoś tam utknąłeś, zatrzymałeś się, ta modlitwa jakoś nie odpowiada na to, co jest potrzebą mojego życia na ten moment, to zachęcałbym, spróbuj inaczej, bo nie o formę chodzi. I teraz też w tej formie nie będzie odpowiedź na to, co jest najistotniejsze, najważniejsze w twoim życiu, ale to ma pomagać w tym, żebym ostatecznie się z Bogiem spotkał. O to chodzi. Żebym mógł się z Nim spotkać, Jemu wypowiedzieć to, co jest ważne we mnie i żebym mógł wysłuchać, jak On odpowiada, co On ma mi do powiedzenia odnośnie tego, co jakoś gra w moim sercu, co jest moją trudnością, co jest moją radością. Odwagi więc w szukaniu tego, co będzie najlepszym sposobem spotkania z Panem Bogiem i jak zwykle życzę, żebyście przechodzili od tej teorii tego, co mówię, do praktyki. Więc dobrych spotkań z Panem Bogiem, dobrego czasu z Jezusem i do następnego naszego spotkania.